Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Payday 2. Moi drodzy, kolejny trzeci odcinek serii Transport. W tym odcinku prezentuję wam wykonanie misji, która nazywa się dokładnie Harbor, tak? Czyli mamy trzecie już środowisko i, moi drodzy, trzeci sposób na realizację celów tej misji. W pierwszym odcinku z cyklu Transport prezentowałem wam wykonanie tej misji bez żadnych pomocy, bez piły, bez żadnych C4, bez działek. W tym odcinku, w drugim odcinku tej serii zaprezentowałem wam wykonanie tej misji na szybko z pomocą C4 i piły, natomiast w trzecim odcinku wykonamy tą misję bez użycia C4, ale za to z pomocą działek Sentry Gun. Moi drodzy, działając w tej misji gram w komunikacji głosowej z graczem Rutek, tak? On pomaga mi w realizacji to w tej misji. Pokój jest zamknięty, pomagały nam będą tylko boty, tak? Gracze komputerowi, z tego względu, że nie chcę, żeby jakiś losowy gracz wbił, który no zapewne z chęcią pomocy weźmie nam C4, tak? I troszeczkę mi pokrzyżuje realizację tej misji. Także gramy we dwójkę, staram się przeżyć do końca i, moi drodzy, w tym wypadku w przeciwieństwie do poprzedniej misji, gdzie graliśmy na czas, tutaj będziemy starali się zabezpieczyć cały łup. Także ja jeszcze się łączę z graczem Rutek, zobaczymy, czy on jest gotowy. Rutek, siemanko, jesteś tam gotowy?
Jestem, jestem, cześć.
Cześć, no to co, możemy zaczynać? Możemy, tak?
No zaczynaj.
Ja sobie jeszcze, moi drodzy, sprawdzam, czy mamy wszystko przyszykowane. Mam dwa działka, oczywiście na 200 działka są działka ulepszone, tak? Myślę, że wszystko jest gotowe, także możemy misję powoli rozpoczynać. Oczywiście przed rozpoczęciem misji, tak to jest w każdym innym przypadku, zawsze warto sobie sprawdzić asetsy. Jeśli mamy coś, co nam się przyda, warto to sobie wziąć. W tym wypadku nie będziemy mieli Dr. Baga, więc jeśli by się zdarzyło, że ktoś z nas by dość mocno obrywał i dość często padał, to Dr. Bug akurat może być potrzebny. No i ammo bag przede wszystkim do moich działek. My tutaj z Rutkiem tak się umówili, że ze względu na to, że mam działka, on weźmie dodatkowo amunicję, ponieważ pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie tą misję wykonać, musicie mieć kogoś, kto tą amunicję wam dostarczy, tak? Czasem losowy gracz, który ma nieulepszoną amunicję bądź zwykłe postawienie amunicji w asetsach, tutaj na tej misji, jeśli macie aż 6 działek, może wam nie starczyć. No chyba że będziecie jakoś to oszczędzać, tak? Typu na przykład stawiać wtedy, kiedy już będzie taka większa potrzeba, ale moi drodzy, ja chcę to zrobić w ten sposób, żeby te działka nam pomagały przez całą rozgrywkę. Czy mi się to uda, czy mi się to nie uda, to zobaczymy w trakcie rozgrywki. W każdym razie amunicję mamy jedną postawioną, dodatkowo gracz Rutek ma tych amunicji dwie ulepszone na maksimum w skillach.
Na tej misji, moi drodzy, na samym początku respimy się w jakimś kontenerze. Musimy poczekać, aż ten kontener się otworzy. No i kiedy nam się tylko kontener otwiera, naszym oczom ukazują się oczywiście samochody, do których musimy się dostać. No i pierwszą rzeczą, którą robimy, to przede wszystkim powinniśmy podłożyć drilla. Także zakładamy drilla na wszystkie pojazdy, tak żeby nam się już tutaj drill obracał i jak już jest drill założony, to możemy zająć się rozstawieniem naszych działek. Gdzie rozstawić działka, słuchajcie? Myślę, że jednym z najlepszych sposobów będzie rozstawienie działka na środku w jednej ze stron. Później rozstawiamy te działka na drugiej stronie, tak żeby droga była już dobrze zabezpieczona. Rutek, ty mi amunicję postawiłeś tu. Nie, aha, to jest amunicja automatyczna. Postawmy jeszcze, Rutek, amunicję gdzieś koło samochodu. Najlepiej. Na samym starcie, jeżeli postawimy dwa działka, wiadomo, że nawet jeśli mamy przyspieszoną możliwość, przyspieszoną, może źle to ująłem, kiedy mamy obniżone koszty stawiania amunicji, koszty amunicji stawiania działek, to i tak te działka będą wymagały po postawieniu dwóch uzupełnienia amunicji. I to jest podstawa. Więc amunicję sobie, moi drodzy, uzupełniamy. I teraz tak, z tyłu też muszą być postawione działka, ponieważ asalt będzie nam wchodził z kilku stron. Będzie nam wchodził z tyłu, będzie nam wchodził z przodu, więc na wszystko musimy być przygotowani. Oczywiście uważamy też na snajperów. Pomóc działkami możemy pomóc działką możemy jak najbardziej, czyli zabijać też wrogów, których działka nie zabijają. Jeśli mamy 4, to myślę, że taki układ jest najkorzystniejszy, tak, rozstawienia tych działek. Natomiast jeśli mamy 6, to jeszcze możemy sobie dodatkowo pomóc. Jednym działkiem, aha, amunicji nie mam, także jeszcze sobie uzupełniam. Jednym działkiem możemy sobie pomóc przez postawienie go po tej stronie, ponieważ myślę, że tutaj chyba też wrogowie mogą nam przychodzić. No i jeszcze jedno działko możemy sobie postawić w sumie w losowym miejscu, tak? Tam, gdzie jest mniejsza czy większa potrzeba. Myślę, że tak na środku, żeby przyjęło i prawą, i lewą stronę, w zależności od potrzeby, to będzie ustawienie idealne. Tak naprawdę osoba, która jest odpowiedzialna za działka, ona musi się przede wszystkim koncentrować na działkach, czyli zajmujemy się działkami. Patrzymy, czy te działka, ile oni mają amunicji, kiedy na nie najeżdżamy. Oczywiście one działają w trybie pojedynczego trybu ognia, ponieważ jeśli by to działało w trybie auto, to pamiętajcie o tym, że ta amunicja nam w momencie po prostu się straci. Także działać działka muszą w trybie pojedynczego strzału. Warto też zbierać oczywiście tam, gdzie możemy dojść, bo nie zawsze będziemy mogli gdzieś tam dolecieć dalej. Zbierać sobie też amunicję z naszych wrogów, tak? Bo dzięki temu, żeby te działka zrestartować, nie będziecie musieli specjalnie tej amunicji sobie pobierać z medbagów, tak? Także co jakiś czas po prostu Zebrać sobie tę amunicję, no i oczywiście te działka rozstawiamy po raz kolejny. Jeśli nam się kończy asalt, możemy, nie musimy, ale możemy też je zebrać od razu. Tu sobie jeszcze uzupełnię amunicję, żeby postawić. Zebrać, jeśli już widzimy, że amunicja się kończy. Między asaltem sobie postawić jeszcze raz, tak żeby było takie typowe przeładowanie. Albo my, albo druga osoba razem z nami może być odpowiedzialna za naprawienie drilla, tak? Bo drill wiadomo, że co jakiś czas też nam się będzie psuł. Więc o tym też musimy pamiętać. No ale przede wszystkim naszym celem jest regularne uzupełnianie działek. Myślę, że najważniejsze działka, które tutaj stoją, słuchajcie, gdybyście wzięli nawet 4 działka, myślę, że nie popełnilibyście dużego błędu, jeśli chcecie działać działkami. Bo zwróćcie uwagę, że nawet jeśli gram tutaj na poziomie trudności overkill, nie jest to dla mnie aż jakiś taki bardzo, bardzo problematyczny, ponieważ działka sobie z całym asaltem radzą. Oj, tu jeszcze przeładowałem niechcący na auto. Działka sobie z całym asaltem radzą, więc tak naprawdę tylko nasze zadanie polega na ich przeładowywaniu, uzupełnianiu amunicji i to jest tak naprawdę wszystko. Działko z dołu też bardzo dobrze jest ustawione, ponieważ przy okazji, kasując wrogów, kasuje wrogów z mostu, bo na mostach też nam, jak widzicie, wrogowie się pojawiają. Jeśli mamy, moi drodzy, łup, już pojazd otwarte, to w tym momencie bierzemy sobie lód, przepakowujemy, pakujemy i stawiamy tutaj, dokładnie w tym miejscu, w tym budynku, bez względu, słuchajcie na to, gdzie jest escape. Według mnie to jest najbardziej korzystne. Dlaczego to jest korzystne najbardziej? To wam uzasadnię to tym, że tutaj, moi drodzy, w tym miejscu, gdzie kładziemy ten łup, jest tylko tak naprawdę jeden budynek taki, w którym można się schować. Wejście jest to prawda od kilku stron, bo można tutaj wejść od prawej strony, od lewej strony, tak? Ale innego budynku, w którym można by było schować łupy do czasu escape'a, tutaj nie ma. W związku z tym najlepiej sobie od razu, jeśli macie pojazdy otwarte, osoba z piłą, bo w tym wypadku Rutek ma piłę, otwiera nam depozyty, także przenosimy wszystkie te paczki, przenosimy sobie do tego pomieszczonka.
Wszystko.
Jeden, drugi samochód opróżniamy, no i generalnie rzecz biorąc naszym celem to już będzie tylko już oczekiwanie na escape'a, tak? Ponieważ wiadomo, że kiedy już mamy zebrany łup, to jeszcze musimy mimo wszystko poczekać na escape, aż nam się pojawi. Jeśli nam się pojawia, to moi drodzy, przenosimy, uciekamy. Jeśli macie już wszystko tutaj pozbierane w tych pojazdach, nic nie pozostało, to najlepiej część tych działek, lub najlepiej wszystkie, pozbierać sobie i porozstawiać sobie wokół pomieszczenia, w którym będziemy się chronić. Na samym początku co najmniej po jednym działku z jednej i z drugiej strony, tak żeby nam tych toreb nie kradli, tak? Ponieważ kiedy my lecimy po jedną z toreb, drugą nam mogą ukraść. Więc dobrze by było po prostu sobie jedną... Tu nie widzę. Buldożer atakuje moje działko. Dobrze by było Żeby te działka chroniły, tak, też te torby. No i później możemy się zajmować już tylko celami misji. Tu nam jeszcze została jedna paczka. Tu już nie ma nic tak naprawdę. A, tu jeszcze możemy jakiś adres zwinąć. Też pewnie coś jest warty ten adres, chociaż powiem wam szczerze, nie wiem tak naprawdę do czego on to jest nam potrzebny. Tutaj stawiamy sobie jeszcze jedno działko do pomocy. Pana buldożera sobie skasujemy. Na snajpera też musimy uważać. Tu snajper, widzicie, mnie namierza z góry. Snajperzy też z kilku stron tak naprawdę stoją, więc trzeba być tak czy inaczej ostrożnym. Dobrze, tu już nie mamy nic. Tego pana skasuję. Działko postaram się zebrać, tylko mnie tutaj gdzieś taser chycił. Tego pana jeszcze tutaj się pozbędziemy, działko zbieramy. A tutaj działek już nie ma, tak, tu już działek nie ma. Tu pozbieramy sobie jeszcze te działka, w których mi się już amunicja skończyła. No i teraz tylko musimy się już koncentrować na działkach tych, które mamy tutaj, tak? Czyli jedno działko możemy sobie postawić od tej strony, tak żeby nam tutaj ściągało asalt z tyłu. No i drugie działko stawiamy z przodu. Zwykle, z tego co pamiętam, asalt powinniśmy mieć tu, gdzie teraz idę, tak? W tym miejscu gdzieś powinien być postawiony, więc dobrze by było działko na zewnątrz ustawić. Natomiast, o, tam jeszcze snajper. Nie mogę go ściągnąć. Natomiast może się też zdarzyć, że będzie asalt z drugiej strony, tak? W związku z tym też, żeby zabezpieczyć tam sobie jakieś plecy, żeby później nie było jakiegoś większego problemu z realizacją celów, to myślę, że dobrym sposobem będzie... Oj, gdzieś mnie tu znowu taser złapał. Tu mnie złapał cwany jeden taser. To myślę, że dobrym sposobem też jest ustawienie sobie jakichś tak działek, żeby częściowo chociaż asalt był kasowany, tak? Na zewnątrz, kiedy my nawet jesteśmy w środku i się zabezpieczamy. Także tak, jedno działko tutaj stoi, drugie działko sobie jeszcze tutaj postawimy. I jeszcze postawimy do pomocy z tej strony jedno działko, zawsze to jest troszeczkę więcej. Jeszcze mam połowę amunicji, to wystarczy. Jedno jeszcze jest w ekwipunku, a Bonnie gdzieś tu dostała. A, tu dostała, zobaczcie. Tu dostała, działko tu nie sięgało. Nie wiem, czy zdążę tutaj jeszcze pozbierać jakąś amunicję. W sumie Mikrut, Gracz Rutek ma amunicję, tak, ale zobaczcie, że nawet mając jedną amunicję też nie jest, słuchajcie, najgorzej. Ja cały czas z jednej korzystam i na te działka mi w zupełności starcza. Tylko po prostu zawsze trzeba pamiętać, żeby regularnie te działka uzupełniać.
Moi drodzy, nawet nie zauważyłem. Nawet nie zauważyłem. Mamy już Escape'a. Mamy już Escape'a. Escape jest tym razem z tej strony. No kawałek, słuchajcie, będziemy musieli podlecieć. Już to widzę, że kawałek będziemy musieli podlecieć. Tu jeszcze mamy buldożera. A na buldożera sobie skasujemy, żeby nam nie przeszkadzał. No i słuchajcie, no tak naprawdę jeśli widzimy asalt już, Escape, że już jest, tak, można chociaż część tych działek sobie zebrać i te działka porozstawiać sobie na drodze do Escape'a. Bo to jest też zawsze jakiś sposób na to, żeby sobie uprościć rozgrywkę, tak. Tu mamy jedno działko, które stoi, drugie sobie stawiamy, przenosimy jeszcze to, tylko muszę sobie uzupełnić ammo. O, już mam stówę. No i myślę, że te trzy działka już w zupełności starczą nam do przeniesienia całego łupu. Jedno działko pilnuje pleców, tak żeby tutaj za dużo klientów nie weszło, żeby nam nie pokradli tych toreb. A pozostałe działka rozstawione są na drodze, które nam czyszczą teren do escape'a. Czy gracie, słuchajcie, na poziomie niższym? No na poziomie niższym może nie masz takiej potrzeby używania działek, tak? Jeśli gracie na poziomie overkill, też nie jest to poziom najtrudniejszy. Myślę, że bez problemu bez działek też byście sobie poradzili. Natomiast na overkillu, przede wszystkim na Death Wishu, jest to dość ciekawy, słuchajcie, sposób na wykonanie tej misji. Szczególnie jeśli próbujecie wykonać wszystkie misje na poziomie Death Wish, tak? Chcecie zdobyć maskę Death Wisha, ponieważ to jest naprawdę spory wyczyn. Spory, moi drodzy, wyczyn, ponieważ maska Death Wisha, naprawdę maskę Death Wisha niewiele osób grających w grę Payday 2 otrzymało. Żeby zdobyć maskę Death Wisha, trzeba oczywiście wykonać wszystkie misje na poziomie Death Wish. W związku z tym naprawdę macie fajne teraz możliwości, które możecie wykorzystywać, żeby takie misje wykonać. I ja kiedy walczyłem o tą maskę, tak, bo też mój kolega namówił, gracz Hutu, pozdrawiam teraz Hutu przy okazji, jeśli ten film ogląda. Kolega mnie namówił, to nie było takiej możliwości, były zupełnie inne wtedy działka, tak, były troszeczkę też inne skille, teraz jest o wiele prościej, nie było wtedy perka Anarchist, tak, nie było tych działek sześciu, nikt nie mógł mieć sześciu działek, oprócz tego, że działka były słabo użyteczne, ponieważ bardzo szybko nam się kończyły, to jeszcze miały tylko tryb serii i można było maksymalnie, nawet jak mieliśmy ulepszone, mieć dwa działka dokładnie. Natomiast w tej chwili możemy mieć nawet 6, tak, w związku z tym jest zupełnie teraz inna rozgrywka, inaczej się gra i jest o wiele łatwiej, tak? Więc wykorzystywać sobie wszystkie takie możliwości, a jeśli wiecie, że ten sposób jest na przykład korzystniejszy, tak, że tym sposobem sobie bez problemu radzicie, to dlaczego nie? Jeśli chcecie tylko grać po to, żeby zaliczyć misję, to naprawdę zabranie sobie do tego wszystko mamy, wszystko mamy. Wzięcie sobie na taką misję działek jest naprawdę świetnym sposobem, jeśli chodzi o rozgrywkę serii Transport.
Także moi drodzy, działka nam się już poniszczyły. Tam chyba tylko jedno działko zostało, które jeszcze ma amunicję. W sumie nie poniszczyło, ale amunicji nam brakło, także to oznacza, że już misja dobiega końca. W podsumowaniu, jeśli chodzi o poziom overkill, no powiedzmy, że nam tyłka nie urywa, tak? Nie jest to jakaś tam rewelacyjna ilość, czy gotówki, czy expa, tym bardziej, że no zwróćcie uwagę, to jeszcze mieliśmy gold, tak? Gold jest zawsze więcej troszkę warty. Wszystkie łup zebraliśmy, wszystkich samochodów, a i tak gotówki nie było jakiejś rewelacyjnej ilości. Ja tutaj po Infamie jeszcze mam 400 expa, więc myślę, że bez Infame'a wy będziecie mieć koło 100-150 chyba, myślę, na poziomie overkill byście mogli wyciągnąć. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o misję, misja jest bardzo przyjemna, są różne sposoby na jej wykonanie, także możecie tutaj wszelkimi sposobami sobie próbować taką misję, cele takiej misji realizować. Także moi drodzy, to był już trzeci sposób wykonania tej misji, który wam zaprezentowałem. Jeśli jeszcze uda mi się coś wymyśleć, tak, jeśli chodzi o kolejny sposób, to wam to przedstawię. Jeśli nie, to którymś z tych sposobów sobie jeszcze wykonamy dwa ostatnie chyba już transporty, bo już Train Heist serii Transport to jest troszeczkę inna misja, ponieważ tam nie napadamy na furgony samochodowe, ale napadamy na pociąg. Więc tych misji było 5, 3 misje już wam miałem okazję zaprezentować, także tak naprawdę mi zostały jeszcze dwie misje. Transport Park i Transport Underpass. Ale to, moi drodzy, w kolejnych odcinkach, także póki co dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, cześć!